Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Niezbyt pięknym popołudniem wtorkowym. Proszę Państwa, nie ma co wychodzić z domu, ani z miejsca pracy, jeśli ktoś w miejscu pracy ogląda nasz program. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do wspólnej zabawy i zarabiania pieniędzy lub dorabiania pieniędzy, bo w naszym programie taką możliwość dajemy. Dobrze, w jaki sposób można zarobić pierwsze dzisiaj pieniądze? Popatrzmy, co tam mamy. 100 zł i łatwa zagadka, proszę Państwa, łatwa zagadka. Imię z trzema literami A. Jedno z takich imion jest w kopercie. Jeżeli przy pierwszym telefonie ktoś z Państwa poda to imię, które jest z koperty, wygrywa pieniądze. Od razu powiem, że jest to bardzo możliwe, bo po pierwsze, takich imion naprawdę nie ma dużo. Po drugie, imię z koperty jest Państwu bardzo dobrze znane. Także proszę spróbować, zapraszam serdecznie. Aha, przypomnę jeszcze zasady naszego programu, a wy kombinujcie, jakie to może być imię. Proszę Państwa, w naszym programie mogą brać udział wyłącznie gracze pełnoletni. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których można się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc na nasze numery. Szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz połączony automatycznie z moim studiem. Zdobędziesz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej dowiesz się na 388 telestronie czwórki. No to do biegu gotowi start. Proszę Państwa, kto ma pierwszy pomysł na imię z trzema literami A? No, spróbujmy pomyśleć. To jest naprawdę imię Państwu znane. Naprawdę znane, zresztą zobaczymy, może pierwsza odpowiedź będzie od razu wygrana. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jakie imię Pan proponuje?
Natalia.
Natalia. Dobrze, są trzy litery A, natomiast nie jest to imię z koperty. Proszę spróbować, czy ktoś myślał o jakimś innym imieniu, proszę Państwa? Spróbujcie pomyśleć, ja tymczasem zapisuję może Pana odpowiedź, ale naprawdę, no, spodziewam się, że ta zagadka zostanie rozwiązana. Raz, dwa, trzy. Natalia. Dobrze. Są trzy litery A, nie jest to jeszcze imię z koperty, także gra się toczy. W dalszym ciągu do wygrania 100 zł. Zobaczmy, czy może teraz się uda. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jakie może być jeszcze imię z trzema A?
Stanisława.
Stanisława? Chyba też dobrze. 3 A, ale też niestety nie z koperty. Stanisława.
Sława, 3A jak najbardziej. Proszę Państwa, słyszę, że rozdzwoniły się telefony, także parę osób próbuje przynajmniej się z nami bawić. Dobrze, 200 zł, reżyserka, dajmy więcej pieniędzy, bo pogoda się zepsuła, trzeba ludziom jakoś poprawić humory. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie, myślę, że 200 zł zarobione tak w łatwy sposób, zupełnie bez wysiłku, powinno ucieszyć wszystkich. Nie wiem, na remont może nie starczy 200 zł, ale zawsze coś przyjemnego można sobie tam sprawić. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo o odpowiedź.
Małgorzata.
Małgorzata, też są 3 litery A, ale też niestety jeszcze nie z koperty, czyli nie do 3 razy sztuka, może do 4. Małgorzata. Proszę Państwa, tak jak dzisiaj się zastanawialiśmy z kolegą, który jest reżyserem dzisiaj programu i zastanawialiśmy się, jakie imię włożyć do koperty, to tak naprawdę wymieniliśmy 3-4 imiona. <laughs> Naprawdę, z 3 A nie przychodzi wcale tak łatwo do głowy, że konkretnie musi być 3A. Nie więcej, nie mniej, tylko konkretnie 3A. Jest o dziwo bardzo dużo imion z jednym A, z dwoma A, z trzema wcale nie ma ich dużo, także no ciekawa jestem, czy ktoś z Państwa ma pomysł na jeszcze jakieś inne takie imię. Były już Natalia, Stanisława, Małgorzata. Co jeszcze mogłoby być? Być może ktoś z Was ma na imię, także są tam 3A, to też warto spróbować. Mogę Państwu ze swojej strony powiedzieć, ale chwileczkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę o odpowiedź.
Magdalena.
Magdalena, też rzeczywiście 3A, ale też niestety jeszcze nie kopertowe imię. Magdalena. No popularne imię. Chyba ostatnie popularne imię tak naprawdę z trzema A. Natalia już mniej, Stanisława też już mało. Małgorzata, Magdalena to takie dwa najpopularniejsze z imiona z trzema A. Proszę Państwa, uwaga. Mam nadzieję, że do 5 razy sztuka. Jeżeli macie jeszcze jakieś jedno nowe imię, to jest naprawdę wielce prawdopodobne, że jest to imię z koperty. Powtarzam, biorę za to odpowiedzialność, znacie Państwo imię, które jest w kopercie. Proszę Państwa, skoro do 5 razy sztuka, bo czekamy na piąty telefon, to 500 zł niech będzie do wygrania. Niech się cieszą ludzie, a zwłaszcza zwycięzcy. Namawiam wszystkich naprawdę bardzo serdecznie. Dzisiaj słyszałam pytanie, czy naprawdę ludzie wygrywają te pieniądze. Naprawdę wygrywają, naprawdę wygrywają. Także namawiam wszystkich do spróbowania. Zwłaszcza teraz, jak jest łatwo, jest zagadka dla wszystkich, bo muszę Państwa ostrzec, że będziemy dzisiaj grali dużo trudniejsze zagadki jeszcze. Także później może być, no także po prostu nie każdy da radę. Nie, troszeczkę trzeba będzie być, no, mieć specyficzne zdolności, żeby kolejne zagadki odgadnąć. Natomiast w tej chwili po prostu według mnie jest taka zagadka dla wszystkich. Jeśli ktoś ma chwilę, żeby się przez moment zastanowić, to sobie na pewno jeszcze imię takie z trzema literami A przypomni. Było już Natalia, Stanisława, Małgorzata, Magdalena.
Takie cztery propozycje się pojawiły. Szukamy imienia z koperty. A ja Państwu ze swojej strony gwarantuję, że jest to imię, które na pewno znacie. Na pewno znacie. Także naprawdę jest to zagadka na raz, dwa, trzy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Bardzo proszę o odpowiedź.
Agata.
Agata. Krótkie imię, ale rzeczywiście udało się tam zmieścić trzy litery A. Nie jest to niestety jeszcze imię z koperty. Zapisuję. Agata. Dobrze, jak tak dalej pójdzie, szczerze mówiąc nie przypuszczałam, że tak dużo będę musiała pisać na tablicy. Jak tak dalej pójdzie, będę musiała sobie <laughs> chyba na kucki pisać. Także proszę Państwa, nie macie wyjścia. Kolejna odpowiedź musi być prawidłowa, bo inaczej padam na kolana, żeby dalej pisać. No tak. Natalia, Stanisława, Małgorzata, Magdalena, Agata. Co jeszcze? Co jeszcze? Jest na pewno jeszcze jedno imię. No na razie go nie wymieniliście, ale jestem pewna, że jeżeli ktoś je poda, czy jeżeli, nie wiem, zadecyduje, że dobra, koniec tej zagadki, pokażę Państwu, co było w kopercie, to wszyscy powiecie, no tak, że też, prawda, o tym nie pomyślałem. Albo jeśli ktoś o tym pomyślał, a nie zadzwonił, to pomyśli, kurczę, szkoda, że nie zadzwoniłem. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, każda odpowiedź to jest ktoś, kto był w studio, gracz, którego tutaj przed chwilą słyszeliśmy. Program dopiero się zaczął, a ja szczerze mówiąc, a ja już mam 500 zł do oddania, także dobra nagroda, bo wiem, że potem po prostu będzie trudno i nie dla wszystkich, dlatego zależy mi na tym, żebyście Państwo grali teraz. Zwłaszcza, co się pojawiło tam? A, proszę Państwa, mamy podpowiedź. B. Pierwsza litera to B. Uwaga, pierwsza litera imienia z koperty, imienia, o którym wiemy tyle, że ma trzy litery A, i pierwsza litera to B. Ajajaj, proszę Państwa, czyli dobrze, następny telefon, mam nadzieję, jest telefonem kończącym tę zagadkę, tak? Proszę Państwa, jeszcze raz, proszę się skoncentrować, bo walczycie o 500 zł, także naprawdę dobre pieniądze, zwłaszcza jeżeli przyszłyby one w tej chwili bez takiego jakiegoś wielkiego wysiłku. Proszę się przez moment skoncentrować. Imię zaczynające się na literę B i w tym imieniu są trzy litery A. Poszukujemy imienia z koperty. Jeśli ktoś poda imię z koperty, wygrywa 500 zł. I to pole poszukiwań jest w tym momencie naprawdę bardzo ograniczone, także ogromna szansa, że padnie prawidłowa odpowiedź. Trzymam kciuki i kończymy, dobrze? Pierwsza zagadka, łatwa zagadka. Ja prosiłam reżysera, żeby pierwsza zagadka była łatwa dla wszystkich, którzy potrzebują pieniędzy, a może nie mają w tej chwili czasu na to, żeby bardzo trudne zagadki rozwiązywać. Może ktoś jest właśnie w pracy i ma gdzieś tam telewizor obok siebie. No, proszę zerknąć, może uda się. <laughs> Imię z trzema A, proszę Państwa. Imię z trzema A. I pierwsza litera to B. Jakie imię przychodzi Ci do głowy?
Jakie imię przychodzi ci do głowy? Zaczyna się na B, pierwsza litera to B i później gdzieś w tym imieniu są trzy litery A. Proszę Państwa, czy ktoś ma taki pomysł, bo najwyższa pora naprawdę tę zagadkę rozgrzewkową kończyć. Przed nami jeszcze bardzo poważne wyzwania na dzisiaj. Teraz gramy. Jeśli ktoś zna odpowiedź, ma pasującą odpowiedź w tej chwili, znalazł takie imię na B, imię z trzema literami A, proszę dzwonić, podać odpowiedź, bo jest ogromna szansa na to pół tysiąca. Uwaga, uwaga, dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę podać odpowiedź.
Baltazar.
Baltazar? Nie jest to Baltazar, ale szczerze mówiąc, aż jestem zdziwiona, że jeszcze jedno takie imię się udało znaleźć w ogóle. Czy ktoś myślał o innym imieniu? Proszę Państwa, bo nie ma na co czekać. Lecimy dalej. Ja tu wpisuję ten Baltazara. Baltazar. Myślę, że imię z koperty jest bardziej znane. Myślę, że imię z koperty jest bardziej znane. Proszę Państwa, to nie jest Baltazar. To nie jest Baltazar. Imię zaczynające się na literę B, a później są trzy litery A gdzieś to wlepione. Baltazar to była bardzo dobra propozycja. Ja Pani bardzo gratuluję, że Pani znalazła taki pomysł, ale jest jeszcze na pewno inne imię, które Państwo znacie. Nie wiem, czy nie lepiej niż imię Baltazar. Naprawdę, także proszę pomyśleć. Czy ktoś ma jeszcze po prostu inny pomysł? Może ktoś już wcześniej pomyślał jeszcze przed Pani telefonem, przed Baltazarem. Może ktoś pomyślał o jakiejś innej propozycji, o jakimś innym imieniu. Zaczynającym się na B i potem w trakcie tego imienia są trzy litery A. Proszę Państwa, ja uprosiłam o tą łatwą zagadkę dzisiaj na początku, bo wiem, że po prostu dalej będzie bardzo trudno, ale musicie mi pomóc ją rozwiązać. Dla kogoś z Was pół tysiąca do wzięcia, mamy ostatnią minutę, po prostu koledzy się denerwują, że potrzebujemy naprawdę dużo czasu na te następne naprawdę trudne zagadki, także ta jest taka łatwiejsza na rozgrzewkę, po prostu żeby każdy, niezależnie od tego, gdzie teraz jest, co robi, czy jest spostrzegawczy, czy nie, mógł po prostu w łatwy sposób zarobić pieniądze. I niemałe pieniądze, bo pół tysiąca udało mi się wynegocjować dobrą kwotę, także a musicie mi teraz pomóc to rozwiązać. Grajcie na tym etapie, na którym się da, bo naprawdę potem może być po prostu za trudno. Uwaga, proszę Państwa, pół minuty, pół minuty niecałe już w tej chwili. Jeśli ktoś ma pomysł, jakie imię może być w kopercie, to musi być imię, które zaczyna się na B i imię, które ma trzy litery A. To zapraszam do studia z takim pomysłem i to teraz już, 15:14. Kończy nam się czas na tę zagadkę. Pół tysiąca do wygrania. Uwaga, czekamy naprawdę w napięciu na kolejny telefon. 4, 3, 2, 1. Kto to będzie i czy padnie prawidłowa odpowiedź?
Uwaga. Uwaga. Czekamy na telefon. Ostatnia odpowiedź. Zwycięska odpowiedź, mam nadzieję. Co jeszcze zostało? Jakie imię nie zostało wymienione? Nie Baltazar. Uwaga, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie imię pan proponuje?
Barbara.
Mogłoby być, <laughs> rzeczywiście mogłoby być, ale proszę państwa, też jeszcze nie jest to odpowiedź z koperty. Aj, aj. Bara. Proszę państwa, też nie to jeszcze, rzeczywiście 3A. Posłuchajcie mnie, posłuchajcie mnie uważnie, proszę mnie teraz posłuchać, dobrze? Uwaga! Proszę państwa, dlaczego powiedziałam, że wszyscy doskonale znacie to imię? Bo każdy z nas był w podstawówce, bo to jeszcze jest chyba przymus. I czytaliście tam lektury szkolne. Romantyzm, Słowacki, dwie siostry, dwie siostry, jedna dobra, druga niezbyt dobra. Mhm. Przypomina się coś Państwu? Coś Wam się kojarzy? Dobrze, mogę powiedzieć, że jedna z sióstr to była Alina, a druga znana wszystkim. Każdy z nas musiał być w podstawówce, chcąc nie chcąc, proszę Państwa. Może gdzieś oglądają się rodzice <laughs> dzieci szkolnych. Państwo na pewno musieliście pomagać w którymś momencie coś tam czytać, zmuszać do czytania lektur. To się teraz przyda. Kto czytał lektury w szkole? Uwaga! Romantyzm, dwie siostry, Słowacki, jedna z sióstr to Alina. Jedna dobra, druga niedobra. Alina i, jak miała na imię druga siostra, mogę powiedzieć, że pierwsza litera tego imienia to B i są tam dwie litery A, proszę Państwa, i każdy z Was zna to imię na pewno lepiej niż imię Baltazar. Dlatego wydawało mi się, że to będzie proste. Ale uwaga, no nie przyszło to po prostu może do tej pory komuś do głowy. A może komuś przyszło, może gdzieś ktoś siedział i o tym imieniu właśnie pomyślał, zanim tutaj takie podpowiedzi wrzucam. Dobrze, czy ktoś w tym momencie wie, o czym mówię? Szukamy imienia z koperty. Proszę Państwa, czekam na ostatni telefon, bo teraz jest akcja dla tych, którzy no, odrobili pracę domową w szkole, przeczytali lektury. Alina i dwie siostry, jedna bardziej udana, druga mniej udana. Proszę Państwa, zdejmuję kopertę z tablicy. Naprawdę muszę kończyć, zostały nam 3 chwile. Czekamy na ostatni telefon w tej sprawie. Następny gracz wygrywa pół tysiąca. Następny gracz wygrywa pół tysiąca. Słowacki, Romantyzm. W szkole, w podstawówce była siostra Alina, a jej siostra na B. Na B i 3 litery A w środku. Czekam na ostatni telefon w sprawie tej zagadki. Proszę Państwa, jeśli ktoś w tej chwili nie wie, to po prostu nie dzwoni, tak? Czeka, być może następna zagadka mu bardziej podpasuje. Natomiast jeśli ktoś wie, o czym ja w tej chwili mówię, jeżeli ktoś w ogóle nigdy w życiu nie interesował się żadnymi lekturami, językiem polskim, nie czytał nic w podstawówce z zasady, to dziękujemy. Ale jeżeli ktoś coś tam pamięta, kojarzy mu się i wie, o czym mówię, to zapraszam teraz do studia, dobrze? Gwiazdka 7303 704 304 303. Proszę Państwa, kończymy tę zagadkę rozgrzewkową, bo myślę, że już i tak zrobiło się gorąco. Kto wie, jakie imię jest w kopercie? To teraz zapraszam do studia. Uwaga! Na B 3 litery A, Słowacki, Alina to siostra, na B, zaczyna się imię na B i 3 litery A. Czy ktoś wie, o czym mówię? Proszę sobie przypomnieć, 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 na pewno wiecie. Na pewno ktoś z Was wie. To imię powinno być znane wszystkim, chcąc, nie chcąc. Uwaga! Kto wygrywa pół tysiąca, proszę Państwa? Czekam na telefon. Uwaga. Proszę Państwa, jakie imię jest w kopercie? Nie Alina, tylko jej siostra. Jej siostra B, B i potem 3A. Czy ktoś wie? Pół tysiąca do wygrania. Kochani, czekam tylko na telefon, ostatni telefon, żeby zakończyć natychmiast tę zagadkę i przechodzimy do czegoś zupełnie innego. Także koniec lekcji polskiego. Kto wie, kto na tym wygra? Uwaga, mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, to proszę powiedzieć, co jest w kopercie.
Balladyna.
Brawo, <laughs> brawo. Balladyna, proszę Państwa. Alina i Balladyna. Może warto sobie tam przeczytać. Dobrze, proszę Państwa, my biegniemy dalej w takim razie. Zobaczmy, co